Twisted Wonderland to kolejna manga z Egmontu. Jest to, powiedzmy, najbardziej mangowa z komercyjnych mang. Jej pierwowzór to gra mobilna Disney Twisted Wonderland. Manga opowiada o przystojniaku imieniem Yuken Enma, który jest wicekapitanem klubu kendo. Jest to silny i zdeterminowany chłopak, który chce wygrać zawody drużynowe w kendo. Jednak wracając wieczorem do domu, chłopak zostaje porwany przez dziwną karetę. Kiedy budzi się i wychodzi na zewnątrz, okazuje się, że został przeniesiony do magicznej krainy. Kraina ta to taki Hogwart, ale mamy tutaj 7 domów i każdy jest poświęcony jednemu z 7 wspaniałych, a nam znanych bardziej jako ci źli z bajek Disneya. Mamy tutaj więc dom Królowej Kier, Urszuli, Skazy, Złej Królowej, Hadesa, Jafara i Diaboliny. Tutaj te postacie są podziwiane, a uczniowie danych domów inspirują się daną postacią, co widać po ubiorze i zachowaniu. Może nawet są jakoś spokrewnieni. Nasz główny bohater dowiaduje się, że lustro go wybrało, bo ma magiczne moce. Jednak lustereczko się pomyliło i nie ma on jednak żadnych mocy. Chłopak prosi więc, aby mógł wrócić do Japonii. Jednak jest to z jakichś powodów niemożliwe. Nie może więc wrócić ani uczyć się w szkole, nie mając mocy. W ramach przymusowego pobytu w Twisted Wonderland dostaje miejsce do spania, czyli nawiedzony dom, natomiast aby jeść, musi pracować i dostaje pracę jako woźny w szkole. Mamy tutaj oprócz uczniów jeszcze oczywiście postać nauczyciela. Do tego mamy małego kotka albo coś, co przypomina kota, który bardzo chce dostać się do magicznej szkoły. I to przez tego gadającego kota i jeszcze w sumie dwóch uczniów z domu Królowej Kier, jeden z pomników wspaniałej siódemki zostaje zniszczony. Przyłapani na tym uczniowie, woźny i kot, w ramach kary mają znaleźć tak zwany magii kamień, bo stary służący do zasilania żyrandola słabnie. Panowie udają się więc do kopalni, w której pobliżu stoi domek, w którym mieszkało 7 krasnoludków i zaczynają szukać magii kamienia. W kopalni trafiają jednak na potwora, który go chroni i nie jest skłonny go oddać. Moja opinia? Jakie to jest nudne. W tej mandze praktycznie nic się nie dzieje, a nawet jeśli, to nie wywołuje to we mnie żadnych emocji. Humor też jest jakiś nijaki. Główna zaleta to śliczna kreska, bishoneni oraz znane postacie Disneya. Mnie ta manga nie urzekła. Na razie wyszły 4 tomy z tej serii w Japonii i pierwszy tom z serii związanej z domem Skazy, co da się zauważyć po uszkach postaci. Polskie wydanie mangi ma kolorową stronę, obwolutę i powiększony format. Jeżeli jednak jesteście ciekawi tej mangi i chcecie ją przeczytać, to możecie ją otrzymać. Wystarczy, że napiszecie w komentarz o treści. Kusi mnie ta manga, ponieważ... I dopiszcie, co was w niej kusi. Osoba, której odpowiedź spodoba mi się najbardziej, otrzyma tomik. Rozdanie trwa do 22 września. Aby brać udział, należy być publicznym subskrybentem kanału, bo inaczej nie widzę, czy jesteście subskrybentami. A wy czytaliście ten tytuł? Jakie jest wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!